Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrawiam wszystkich widzów na moim kanale. I wjechałem, już dawno wjechałem do kraju. Aktualnie dojeżdżam już praktycznie do Iławy. Do Iławy zostało mi do Szałkowa dwadzieścia sześć kilometrów na bazę. E, auto zjechało po długim czasie do kraju, <laughs> do Polski, e, bo szykuje się tutaj większy serwis, słuchajcie. Mianowicie wymiana akumulatorów. E, jeden tutaj cholerka, coś, coś go boli. E, wymiana szyby, bo tutaj też jest takie pstryknięcie tam na szybie, jest postrzał. No i ogólnie tutaj skasowanie tego błędu, sprawdzenie, co się dzieje. Zapaliła się nawet kontrolka od poziomu oleju, że jest niski stan oleju. No i tak to, tak to wygląda, że to wszystko będzie właśnie ogarnięte, tak, przy aucie. Także kierowca, który wyjedzie, myślę, że pewnie we wtorek, bo w poniedziałek auto trafi na serwis, bo teraz mamy piątek, godzina szesnasta czterdzieści dwa. E, Jak dojeżdżam, słuchajcie, na bazę. No i co? No i wyjazd ułożył się mianowicie tak, że no, pojechałem do Niemiec, tak jak wiecie. E, Tam wsiadłem na Skanie, poje-, przepłynąłem e, z Kilonii do Göteborgu, do Szwecji. Tam miałem e, rozładunki, cztery w sumie. Pojechałem, to rozładowałem, następnie, słuchajcie, przejechałem do Szwecji. E, Przejechałem, bo aha, najważniejsze, Norwe-, Norwegii miałem te e, rozładunki swoje. E, Po rozładowaniu przejechałem pustym zestawem na Szwecję, gdzie załadowałem drzewo. No i tutaj możecie sobie zobaczyć materiał, e, <clears throat> jak to wyglądało, ten, to, to załadowane już praktycznie te, te dechy. No i powiem wam, że e, <laughs> kuźwa, nie pamiętam, co już na tym materiale tam mówiłem, bo to było e, z półtorej tygodnia temu. Dokładnie nie pamiętam, co mówiłem, nie przypomniałem sobie. Ale zobaczcie ten materiał, jak to wyglądało. Huh. Siema wszystkim, BARTASS się kłania. Witam z mokrej Szwecji, kuźwa. Ach, pospinane drzewko. Słuchajcie, szkoda, że nie było jak tego nagrać, abyście zobaczyli, jak BARTASS się czołga na załadunku u góry po tych dechach. No ale <laughs> nie było czasu, słuchajcie. Drzwi muszę zamknąć. Wziąłem telefon tylko. No, jest godzina dwudziesta pierwsza. Eee, dostałem dyspozycję, że mam jutro o ósmej się ładować. No ale ja jak to ja musiałem podjechać jeszcze zapytać, jak to wygląda. Może dzisiaj się uda, nie? A bardziej mi chodziło jeszcze zobaczyć, czy jest prysznic tutaj, nie? Na firmie. I jest prysznic. No ale przy okazji się dowiedziałem, Że również załaduję dzisiaj. Także bardzo fajnie, mam już problem z głowy. E, także teraz to załadowałem. Dzisiaj jest wtorek, szóstego października. Załadowałem się z tym i wyjadę, wejdę sobie pod prysznic, wykręcę sobie pauzę i gnam do Göteborga na prom i płynę do Kiel. Także do później. No i właśnie, tak, e, tak kochani, e, całe szczęście podjechałem się tam, zapytałem, załadowałem to wszystko, miałem już z głowy, e, nie musiałem się rano zrywać, bo miałem już e, ładunek na sobie, udało się to. No i powiem wam, szkoda, szkoda, że, że nie nagrałem tego, tego załadunku, no ale deszcz dawał niemiłosiernie. Jak widzieliście, to drzewo, te deski były owinięte taką folią, na której stała woda. Ja się w tym kuźwa czołgałem, nie? <laughs> No, e, powiem wam, mam jeszcze kilka materiałów z promu, jak płynąłem e, tą Germaniką. To jest jeden z tych, naj, e, z tych nowszych promów. On jest już na to biopaliwo, e, na ten gaz chyba, jak, jak dobrze pamiętam.
W międzyczasie, kto zagląda na, na, na Facebooka, czy też na BARTASS Shorciki, na mój drugi kanał, taki informacyjny bardziej, to wie, że odbierałem, słuchajcie, nową naczepę z Krone, tutaj dla Kings Roada. Tą naczepą, słuchajcie, pojechałem się, załadowałem. Załadowałem dwadzieścia cztery tony stali. Następnie pojechałem do Kilonii, do portu znowu Color Line'a, do, do spedycji, tak, Color Line, gdzie odczepiłem naczepę i podczepiłem teraz to, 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 to starsze takie, e, <laughs> które właśnie za sobą ciągnę, bo aha, no to zaraz wam powiem co i jak. Zaczepiłem tą naczepę, tak, była pusta, ona tam czekała w porcie na mnie. Tak jak mówię, tą nową zostawiłem, tą podczepiłem i pojechałem się do Hamburga, czyli sto kilometrów od Kilonii, pojechałem się załadować takimi tekstyliami. Nie wiem co tam było, pewnie z Chin jakieś, nie wiem, może skarpety przyjechały, czy, czy kij wie co, i wiozłem to do Limango, e, czyli Rhenus, ta, ta, ta spedycja cała, tak, w Goleniowie. E, tam to rozładowałem i z Goleniowa, słuchajcie, na pusto, e, to jest ponad czterysta kilometrów właśnie sunę na, e, na bazę, na którą już praktycznie dojeżdżam. No i tak to, tak to, mój kochani, wyjazd wyglądał. E, nie obyło się bez tam e, drobnych problemów, ponieważ no co, no nową naczepę odebrałem. Dostałem dziesięć pasów, okazało się, że na załadunku są potrzebne, jest potrzebnych czternaście pasów. Już był problem. E, do tego nie miałem mat tych antypoślizgowych, wiecie, pod ładunek. E, no i mnie przez co nie załadowano w ten sam dzień, w którym tam byłem. Odstałem tam dosyć sporo, <clears throat> dosyć długi czas. No i załadowany byłem dnia następnego i to nawet nie z rana od siódmej jak pracowali, tylko czekałem, aż przyjedzie do mnie drugi kierowca i dowiezie mi, słuchajcie, pasy i maty. Gdy mi to dowiózł, to było gdzieś godzina dziesiąta, jak on przyjechał. Następnie jakieś piętnaście minut później wjechałem tam na plac się załadować. No i o kurczę, koło dwunastej z hakiem wyjechałem i stamtąd właśnie jechałem do, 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 do portu, tak? Do Kilonii.
Gdzie, tak jak już Wam mówiłem, zostawiłem naczepę, która była wprowadzona później na prom i płynęła sobie do Oslo, czyli długi, długi e, transport miała, tak, przed sobą. E, nie wiem, jak to tam wygląda, czy już Wam dodałem, ale chyba, chyba tak, z odbioru dodam prędzej, bo mam chyba też materiał e, nagraną tą e, nową naczepę, tak, jak to wyglądało, jak to, jak to wygląda. No i teraz słuchajcie, kochani, dla ciekawych, dla tych, którzy by jechali do Krone odbierać naczepę, ja Wam teraz puszczę materiał, na którym się nie odzywałem, ale tam y, powiem Wam tylko, co będzie na tym materiale. Słuchajcie, co najważniejsze, jak ktoś pojedzie, to jest proste jak, jak konstrukcja cepa. Y, wchodzicie pierwsze do budynku i tam, jak zobaczycie, będzie taki automat, który nagram. Naciskacie język polski, y, później wyświetli Wam się komunikat pobierz bilet, pobierać, y, wciskacie to, pobieracie bilecik i czekacie, aż wyświetli się tam na monitorze, który również jest na, na tym filmie nagrany, e, wyświetli się komunikat, e, że raczej komunikat, wyświetli się was, wasz numerek i e, pod które okienko, pod które stanowisko macie podejść. Tam podchodzicie i musicie mieć ze sobą, rzecz jasna, jeżeli e, ja, nie, ja akurat nie miałem, bo były próbne e, te tablice rejestracyjne, ale e, dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków to trzeba mieć ze sobą tablicę rejestracyjną, dokumenty, no i numery seryjne naczepy, tak? I to przestawiacie w okienku, za, zabrać ze sobą oczywiście dowód osobisty, żeby się nie cofać, tak jak e, tam sporo kierowców właśnie się cofało po dowód osobisty, no nie wiem, jak, jakoś mnie e, odbieranie w Kuglu tak wzięło, że ja już miałem dowód ze sobą przygotowany. <laughs> e, no i następnie czekacie na tym samym monitorze, na którym wyświetlał się wasz numer, e, wyświetli się wtedy stanowisko, na którym stoi wasza naczepa, tak? No i tak to, tak to wygląda, to jest bardzo proste, także nie ma się co stresować. Tam jeden kierowca właśnie też się podpytywał, co przyjechał, co, jak, gdzie, po co, czemu, dlaczego. No ja mówię, słuchaj, idziesz, tylko ten bilet pobierasz i tak właśnie wytłumaczyłem mu tak, co ja, co przed chwilą wam powiedziałem. No, tak to, kochani, wygląda. Powiem wam, jak ma się zajebistego prowadzącego, jakby może kiedyś oglądał, Michał, pozdrawiam. Słuchajcie, naprawdę robota, kurczę, jest super poukładana, bez, bez jakichś tam stresów, bez niczego. Kontakt w jedną, w drugą stronę, co jest do zrobienia, się robi, się jedzie i jest gitara, tak? No, także tak to, kochani, na chwilę obecną wygląda, że zjeżdżam teraz do domku. Mamy piątek, czyli dwa tygodnie byłem w trasie i teraz jadę na dwa tygodnie do domku. W międzyczasie kilka spraw się wymaga załatwienia <laughs> swoich prywatnych. No i wiadomo, Ten, ten system, ten system dwa na dwa to jest, kurczę, jednak, jednak najlepsze, co może być. De facto, jak ktoś jeździ trzy na jeden czy, czy, czy cztery na dwa, wiadomo, że jest się mniej w domu, ale się więcej zarobi, tak? No to wiadomo, że wszystko zawsze ma dwie strony. Albo w lewo, albo w prawo. Jak ktoś bardzo potrzebuje pieniążków, a, a no nie musi aż tak często być w domu, no to wiadomo, że e, może sobie tam jeździć trzy tygodnie na jeden, czy też dwa na jeden, e, albo i, albo i jeszcze jakiś dłuższy tam cykl, no i wtedy wiadomo się więcej pieniążków zarobi. Mi aktualnie ten dwa na dwa odpowiada. To, co zarobię, również mi wystarczy. E, także, kochani, no ja, ja naprawdę chcę jakoś to, e, wiecie, tak porówno rozdzielić, tak? Trochę, trochę, żeby i też w tym domu pobyć, tak? No. To także tyle z mojego wyjazdu. Powiem wam, no sorry, że nic nie nagrywałem tak więcej, ale no nie mam uchwytu na telefon. Rozglądałem się na stacjach, nie ma nigdzie takiego, jaki by mi odpowiadał, jaki by mi pasował. E, zarosłem, wiem. Nie byłem u fryzjera przed wyjazdem. Tak to, tak to wygląda. <laughs> Słuchajcie, teraz już się przygotuję na następny wyjazd, będę miał e, uchwyt i ponagrywamy nie tylko e, jakiś mój monolog, ale również będą wklecone w monologi jakieś e, timelapsy, tak? Zjazdy tam czy przez Szwecję, czy przez Norwegię, bo tak jak mówiłem i o czym doskonale wiecie, tam są piękne tereny, tam się fajnie jeździ. No. Także tyle, kochani. <laughs> Tak to wygląda. Mówię, yy, nie wiem dokładnie, jak to będzie pomontowane, ale mam nadzieję, że w odpowiednim momencie i dodam wam yy, i ten film z odbioru naczepy. I również mam zdjęcia, jak odczepiałem tą naczepę. Myślę, że to już się pojawiło, jak ona stała już odpięta. No i tak to, kochani, wygląda. I serdeczne pozdrowienia dla Grzesia, dla kolegi, z którym jechałem do Niemiec, e, który właśnie w tym czasie, jak ja odpinałem, to po drugiej stronie stał, e, po drugiej stronie portu e, stał e, prom e, Germanika, na którym właśnie e, Grzegorz wjechał i płynął sobie do Göteborgu. No, także tyle, kochani, trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam, BARTASS się kłaniał, hej!